Cześć, witajcie na kanale, ja mam na imię Kamil, a dzisiaj porozmawiamy sobie o pewnym zawodniku i plotkach związanych z nim. Zapraszam. Dzisiaj porozmawiamy sobie o napastniku, legendzie Realu Madryt. Dużo plotek na temat odejścia Cristiano Ronaldo z Manchester United. Według dosyć mocnego źródła, ponieważ Fabrizio Romano nawet postanowił już opublikować informację z tym, że Cristiano Ronaldo złożył oficjalny transfer request, aby odejść z Manchester United. Powody? Powodami są przede wszystkim brak ambicji Manchesteru i brak gry w Lidze Mistrzów. Ale musimy się ustosunkować do tego. Cristiano Ronaldo kocha Manchester United, nie ma problemu z tym, że gra w Manchesterze United w tym momencie. Chodzi bardziej o to, że Manchester nie gra w Lidze Mistrzów, a w tym momencie nie są prowadzone żadne rozmowy transferowe z odpowiednimi, według Cristiano Ronaldo, zawodnikami, którzy mogliby wzmocnić Manchester United i pomóc w walce Manchesterowi z dokonaniem awansu do Ligi Mistrzów. Problem polega na tym, że Cristiano Ronaldo jest dosyć mądrym facetem. Wie, że ma trzydzieści siedem lat, gry w Europie może jeszcze maksymalnie z dwa lata. W ubiegłym sezonie zdobył osiemnaście bramek i trzy asysty w samej Premier League. Także był znaczącą postacią w Manchesterze United i nie można powiedzieć, że Cristiano Ronaldo się skończył. Jak na jego liczby, jak na jego wiek, to jest kapitalna, kapitalne statystyki. Możemy porównać je z Leo Messi, jego tam, nie wiem, czteroma bramkami w lidze farmerskiej, w lidze francuskiej. Chyba nawet nie ma co porównywać. Zawsze Cristiano, Messi, także tyle na ten temat. Problem polega na tym, że Cristiano Ronaldo chce odejść z Manchester United, bo wie, że jeszcze może postrzelać bramek, ważnych bramek w Lidze Mistrzów, a nie oszukujmy się, to jest jego obsesja. Liga Mistrzów jest dla najlepszych, więc dla Cristiano Ronaldo. Jeśli chodzi o stosunki trenerskie, to z ten Hagiem Cristiano Ronaldo ma bardzo dobre stosunki, więc nie ma takiego problemu na tej linii. Tu nie chodzi o to, że Cristiano Ronaldo by zaburzał jakąś taktykę Manchester United, którą wolałby ten Hag wprowadzić w zespole. Raczej odwrotnie, Cristiano Ronaldo może grać jako typowa dziewiątka. A spójrzmy sobie, w Manchesterze United w tym momencie nie ma żadnego klasycznego napastnika. W Chelsea w momencie jest jeszcze Timo Werner, tak? W Manchesterze City Erling Haaland. Do Liverpoolu przyszedł Nunez. Także no, oni mają te dziewiątki. Dlatego Manchester United nie zgodził się na transfer request Cristiano Ronaldo.
Jeszcze tutaj trzeba dodać jedną ważną rzecz. Tu nie chodzi też o to, żeby od razu sprzedać Cristiano Ronaldo za pierwszą lepszą ofertę. Ronaldo poprosił tylko o to, żeby klub posłuchał ofert z innych, e, od innych agentów. To jest bardzo ważna kwestia, ponieważ nie robi tego na siłę, nie będzie odchodził na siłę z Manchesteru United. Chce, aby to było dobro e, obopólne, czyli i Manchester na tym zyskał, i on sam. W tym momencie na rynku nie ma dużo drużyn, które mogłyby pozyskać Cristiano Ronaldo. Ale weźmy pod uwagę, że Cristiano Ronaldo to przecież też marketing, to dużo bramek, to dużo szumu, więc no na pewno ktoś by się skusił na jego usługi w Europie. Czy takim zespołem może być Real Madryt? Czy powrót króla jest możliwy? Od razu Wam odpowiadam nie. Cristiano Ronaldo nie dołączy do Realu Madryt, mimo że z wielkiego szacunku do tego zawodnika bardzo chętnie bym go przyjął. A dlaczego nie dołączy? E, jeszcze tutaj taka mała notka. Wkurzajcie się na to, że Cristiano Ronaldo mógłby dołączyć do Realu Madryt. Nie róbcie z tego wielkiej afery. Nie ciśnijcie po tak wielkiej legendzie. E, zauważyłem na Twitterze dużo takich informacji, że niech spieprza, że był primadonną. W ogóle jak można tak mówić o największej legendzie Realu Madryt w tym momencie? Cristiano Ronaldo dał wszystko Realowi, dał puchary, dał gole, dał emocje, dał całe serducho, profesjonalizm, zaszczepił gen, gen zwycięstwa, o którym zawsze wspomina każdy zawodnik w Realu Madryt w tym momencie, więc hola hola, hold your horses i naprawdę morda w dupę, zanim będziecie mówić coś złego o Cristiano Ronaldo. Ale teraz do meritum. Cristiano Ronaldo nie przyjdzie do Realu Madryt ze względu na to, że to nie jest już ten projekt. Ronaldo musiałby grać na, jako zmiennik Benzemy. Never happen tak naprawdę. Ben, Cristiano Ronaldo nie jest gotów na to, żeby być zmiennikiem, nie jest gotów na to, żeby być na ławce i z całego szacunku ja bym nie chciał zawodnika takiego na, na ławce rezerwowych, bo Cristiano Ronaldo to jest żywa legenda. Benzema będzie grał w pierwszym składzie, więc ktokolwiek przyjdzie na dziewiątkę do Realu Madryt, będzie siedział na ławce. Druga sytuacja, lewa strona. Tam mamy już po prostu zawodnika, który w przyszłości wygra Ballon d'Oro. Zobaczymy, jak ten sezon będzie wyglądał, ale Vinicius rozwija się kapitalnie. Nawet teraz trenuje dosyć mocno e, przed sezonem. Vinicius zaklepał sobie lewą stronę i na pewno długo nikt na tą stronę nie przyjdzie. Prawa strona to nie jest strona Cristiano Ronaldo, więc tutaj też już nie ma o czym mówić. Jeśli mielibyśmy wprowadzać nowych zawodników, to tylko młodych. Młodych zawodników, e, najlepiej z Castilli, więc tam mógłby grać Peter Federico na przykład. Jest sporo takich małych minusów, które mógłby wprowadzić Cristiano, Cristiano Ronaldo do zespołu, ale tylko dlatego, że to już jest wiekowy zawodnik. trzydzieści siedem lat, Kontrakt roczny, dwuletni, to wszystko. To jest maksymalnie, co może Cristiano Ronaldo podpisać w tym momencie. Mimo że jak na trzydzieści siedem lat to się trzyma o wiele lepiej niż połowa kadry Barcelony w tym momencie. Także jeśli chodzi o te aspekty, Cristiano Ronaldo absolutnie nie trafi do Realu Madryt, uspokajam was wszystkich. Moim zdaniem e, trafi do Paris Saint-Germain, gdzie dostanie po prostu, znaczy może tak, mm, jeśli miałby gdzieś odejść, to tylko do Paris Saint-Germain, ze względu na to, że tam są pieniądze i tam może jeszcze marketingowo trochę e, zrobić boost. Ja wiem, że z Messim się dobrze e, mogliby nie dogadywać na boisku, ale mimo wszystko każdy z nas by chciał zobaczyć Messiego i Ronaldo w jednym zespole, mimo że to już jest e, tak naprawdę końcówka ich kariery. E, słyszałem przecież, że Mbappe to jest, e, że Cristiano Ronaldo jest idolem Mbappe, tak? No właśnie, Realu Madryt to też było jego marzenie. No, także wydaje mi się, że jeśli miałby odejść, to tylko do Paris Saint-Germain, bo tam są pieniądze i tam są w stanie zagwarantować mu em, co najmniej minuty. Jeśli chodzi o odejście z Manchester United, nie sądzę, żeby odszedł z Manchesteru. Raczej to jest taka po prostu kaczka związana z tym, aby włodarze Manchester United po prostu ruszyli dupę i zaczęli y, sprowadzać zawodników, którzy mogliby wzmocnić ten zespół i pomóc Cristiano w zdobyciu odpowiednich liczb i pucharów, bo no, chyba wielkim marzeniem Cristiano Ronaldo w tym momencie jest zdobycie Premier League, awans do Ligi Mistrzów i kolejne gry, lata gry w Champions League. Co o tym sądzicie? Bardzo jestem ciekaw waszej opinii. Zostawcie oczywiście w komentarzu łapkę w górę. Trzymajcie się. Hej!